Witajcie moi kochani. Witam Was w moim magicznym świecie. Bardzo dawno dla Was nie nagrywałam, ponieważ moje samopoczucie ostatnio, no, dalekie jest od, od normalnego, od dobrego. Tak więc proszę o wybaczenie. Postaram się to wszystko powoli nadrobić. Właściwie miałam dzisiaj w planie nagranie drugiej części Arkan Wielkich, interpretacji poszczególnych kart. Ale ponieważ, tak jak powiedziałam, to moje samopoczucie ostatnio nie jest najlepsze, co za tym idzie, taka mm, sprawność, intuicja też w takich momentach, kiedy coś boli, kiedy coś dolega, nie jest taka, jakbym chciała, to pomyślałam, że nagram dla Was dzisiaj inny filmik, ale wydaje mi się, że równie ciekawy i wydaje mi się, że równie potrzebny. Ja, jak mówiłam Wam już w jednym z pierwszych moich filmów, nie zajmuję się czarną magią. Jestem przeciwna temu, aby używać zaklęć, rytuałów i różnego typu praktyk w celu zaszkodzenia komuś, a niestety czarna magia tym właśnie się zajmuje. Natomiast wykorzystuję czasami elementy białej magii, takich najprostszych rytuałów, zaklęć i, tak jak powiedziałam, różnego rodzaju praktyk, do tego, żeby zabezpieczać siebie i zabezpieczać swoją rodzinę, ale w sposób czysty, intencyjnie. To znaczy nigdy w tych rytuałach nie kieruję się tym, żeby komuś zaszkodzić. Wręcz przeciwnie, zawsze staram się przesyłać mimo wszystko dobrą energię, nawet tym osobom, które źle mi życzą. Dzisiaj chciałam się skupić na takim, wydaje mi się, bardzo prostym rytuale, ale który potrafi nam bardzo pomóc w różnych sytuacjach.
Czy macie w swoim życiu kogoś, kto uprzykrza wam życie? Z kim no, bardzo jest wam nie po drodze, nie możecie się dogadać, to tak łagodnie powiedziane. Kogoś, kto wam to życie zatruwa w pewien sposób, kto sprawia, że yy, no, najzwyczajniej w świecie bardzo często macie z jego powodu zły humor. Być może macie szefa, który was źle traktuje, który was obraża, ubliża, być może nawet stosuje wobec was mobbing. Może macie w rodzinie kogoś takiego, kto nie odpuści sobie żadnej okazji, żeby wam sprawić przykrość, może jakąś byłą koleżankę, znajomą, sąsiadkę, z której strony ewidentnie czujecie, że nie idą w waszą stronę dobre i ciepłe uczucia i energie. I tak można by wymieniać, tak? Przypuszczam, że każdy z nas ma w swoim życiu taką osobę. Z niektórymi z tych osób jest nam po prostu trudno, a niektóre niestety bardzo mocno negatywnie wpływają na naszą psychikę i na nasze życie, na życie naszej rodziny. Chciałabym Wam dzisiaj podpowiedzieć takie trzy, a właściwie cztery, wydaje mi się, najprostsze sposoby, żeby sobie troszkę pomóc. I tak jak powiedziałam na początku, zaznaczam, są to sposoby intencyjnie czyste, czyli takie, które nie zakładają z naszej strony wyrządzenia krzywdy tej drugiej osobie czy tej drugiej stronie, natomiast mają za cel chronienie nas. Najprostszą rzeczą, jaką możecie zrobić, jeżeli jest to osoba taka, mm, która no trochę wam to życie utrudnia, ale powiedzmy, że jeszcze jakoś dajemy radę z nią wytrzymać, to w moim odczuciu jest to zawsze możliwość zwrócenia się do naszych aniołów, archaniołów, do opiekunów duchowych. Zawsze możecie zapalić świecę, właśnie odwołując się do naszych aniołów, archaniołów, do naszych opiekunów duchowych Prosząc ich o pomoc, prosząc ich o wsparcie w tej sytuacji. Tak krótko nakreślając, czego ona dotyczy i prosząc o pomoc. To jest taka najprostsza forma. Oczywiście można to zrobić w postaci modlitwy. Można się oczywiście zwrócić słowami modlitwy do Pana Jezusa, prosząc Go o też o pomoc w tej sprawie, prosząc: Jezu, Ty się tym zajmij. Ale ponieważ ja zawsze mówię, że czasami to są takie drobnostki, że ta armia aniołów, archaniołów i opiekunów też jest w stanie nam pomóc, to możemy się zwrócić bezpośrednio do nich. Zapalamy wtedy świecę, prosimy o pomoc, czekamy, aż ta świeca wypali się do końca. To jest taka chyba najprostsza i najłagodniejsza forma, jaką możemy zastosować. Następna to już kiedy próbujemy odciąć się od tej negatywnej energii tej osoby, z którą mamy do czynienia, to jest odcięcie, odcięcie tych złych energii, które ona najprawdopodobniej do nas wysyła. My oczywiście nie wiemy tego na sto procent, bo czasem możemy się pomylić, może nam się wydawać, że dana osoba źle nam życzy i źle w stosunku do nas myśli. Może się okazać, że, że się mylimy. Więc proponuję Wam, mm, proponuję Wam zaopatrzyć się w pudełko. Ja akurat takiego dokładnie jak chciałam Wam pokazać nie mam, ale chodzi mi, że e, musi to być pudełko, które w środku wszystkie ścianki ma e, lustrzane, ma wypełnione, wyklejone lustrami. Ja niestety takiego pudełka nie zdobyłam, więc pokazuję Wam tutaj takie e, innego rodzaju. Natomiast jeżeli byście kiedykolwiek, gdziekolwiek na takie pudełko natrafili, to bardzo proszę, dajcie znać, bardzo chętnie się w nie zaopatrzę. Natomiast równie dobrze możecie wykorzystać, na pewno wiele pań ma takie dwustronne lusterka, które jeżeli zamkniemy, to też pełnią rolę takiego, w cudzysłowie, więzienia lustrzanego.
Co robimy? Bierzemy sobie kartkę, jakąś taką najzwyklejszą. Na tej kartce zapisujemy imię, nazwisko tej osoby, której będzie dotyczyła ta nasza prośba i pod spodem zapisujemy takie zdanie. Wszystko, co ta osoba wysyła w kierunku moim i mojej rodziny, do tej osoby wróci. Zobaczcie, jakie to jest proste, tak? My nie wysyłamy w jej kierunku nic złego, bo może się okazać, że ta osoba jednak mimo wszystko dobrze nam życzy, a to my źle oceniliśmy tą osobę, więc wszystko, co ona w naszą stronę wysłała, jeśli to było dobre, to to dobro odbije się i do niej wróci. Natomiast jeśli w naszą stronę wysyła negatywną energię, złorzeczenia, jakieś takie bardzo negatywne wręcz przekleństwa, zaklęcia, oszczerstwa, to to się najzwyczajniej w świecie odbije i do tej osoby wróci. Jeszcze raz Wam przeczytam. Piszemy imię, nazwisko. Wszystko, co ta osoba wysyła w kierunku moim i mojej rodziny, do tej osoby wróci. Taką kartkę możemy złożyć, jak tam jest Wam wygodnie, i w takim lusterku najzwyczajniej w świecie zamknąć. Oczywiście, jeżeli sprawa dotyczy kilku osób, to na każdą taką osobę piszemy osobną kartkę i każdą taką osobę osobno wkładamy do tego naszego lusterka. Także jak widzicie, może się nam tu zmieścić całkiem spora ilość osób. Zamykamy, odkładamy gdzieś w jakimś miejscu ustronnym. Nie musimy tego, broń Boże, wyrzucać. Zostawiamy sobie, weryfikujemy, sprawdzamy, czy może coś się zmieniło, może któraś z tych, tych osób już nie potrzebuje się tutaj znajdować. Także w taki sposób zostawiamy to lusterko, co jakiś czas przeglądamy, być może dodajemy kogoś, być może kogoś z tej listy usuwamy.
Tak jak mówię, najlepiej gdyby to było pudełko w środku wypełnione ściankami lustrzanymi. Kolejną taką metodą, już troszkę bardziej, jeśli mogę tak powiedzieć, zaawansowaną, jest zamrażanie czyjejś negatywnej energii. I tutaj chciałabym bardzo wyraźnie powiedzieć, że nie jest to zamrażanie osoby, tylko jest to zamrażanie czyjejś negatywnej energii. Czyli jeśli ta osoba tej negatywnej energii do nas nie wysyła, no to właściwie nie mamy co zamrozić, tak? Natomiast jeżeli rzeczywiście z jej strony w naszym kierunku płynie coś bardzo negatywnego, to tylko to zostanie zamrożone. Metoda jest bardzo skuteczna. Możecie na początku pomyśleć, że jest to coś prostego, śmiesznego. Znam bardzo wiele niedowiarków, którzy jak zaczęli tak robić, tak weszło im w to prawie że w nawyk i kiedy przekonali się, że jest to skuteczne, działają tak do dzisiaj. Także znowu, zasada jest bardzo podobna. Też na tej kartce zapisujemy imię i nazwisko tej osoby, bądź to, co o niej wiemy, bo nie zawsze znamy imię i nazwisko, ale tak staramy się jak najbardziej opisać to, co o niej wiemy. Może to być na przykład, nie wiem, sąsiadka mieszkająca pod numerem dwadzieścia sześć, szef z pracy, wiem, że na imię ma załóżmy Piotr, ale nie wiem, jak ma na nazwisko i tak dalej, i tak dalej. I również zapisujemy na kartce, również dopisujemy tą formułkę, wszystko, czego ta osoba mi życzy, niech do niej wróci. Układamy w jakimś małym albo słoiczku, albo nawet takiej plastikowej nakrętce. Składamy tą karteczkę najdrobniej jak się da, zalewamy wodą i wkładamy do zamrażarki, aż zamarznie i tak tam pozostawiamy. Nie wyrzucamy, nie odmrażamy, tylko tak zostawiamy. Oczywiście mam nadzieję, że tych osób macie jak najmniej, żeby później nie okazało się, że w zamrażarce macie same takie kubeczki zamiast na przykład pysznego e, pstrąga albo innej pysznej potrawy. Natomiast uwierzcie mi, teraz sobie oczywiście żartuję, natomiast metoda jest niesamowicie skuteczna i znam bardzo wiele osób, które naprawdę nie wierzyły w nią całkowicie, Natomiast w momencie, kiedy miały kogoś takiego bardzo toksycznego, bardzo negatywnego w życiu, kto, kto to życie im zatruwał, kto rzeczywiście był paskudny dla nich, to po tego typu zamrożeniu jego negatywnej energii dochodziło albo do poprawy stosunków, albo do jakiejś takiej sytuacji, że szef nagle zmieniał na przykład firmę, w której pracował, albo ta osoba nagle zmieniała stosunek, bo po prostu się uspokajała i, i nagle się okazało, że już nie ma jakichkolwiek problemów z waszą osobą. To była taka trzecia prosta metoda. Metoda czwarta. Ja dzisiaj mam zwykłe nożyce, natomiast może się spotkaliście, jest taka świeca rytualna, wyglądająca mniej więcej w ten sposób. Jest to tak zwana świeca nożyce. Ona najczęściej jest w kolorze czarnym, którego nie polecam, lub w kolorze czerwonym, który ma ochraniać waszą osobę. I to już jest taka bardzo radykalna metoda. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli już macie w życiu taką osobę, przez którą zupełnie nie możecie żyć, której nie możecie znieść w swoim życiu, i jeżeli ona w tym waszym życiu pozostanie, to naprawdę to wasze życie będzie tragiczne, to tylko w takich sytuacjach można pokusić się o zapalenie takiej świecy. Oczywiście tu, żebyście znowu źle mnie nie zrozumieli, to nie jest żadna świeca szkodząca tej osobie, broń Boże. Tu znowu działamy bardzo delikatnie i bynajmniej nie szkodząc drugiej osobie. Świecę zapala się w taki sposób, tam jest oczywiście do tego rytuał, ale powiem to w takim dużym uproszczeniu, poświęcając jeden z końców tej, tej świecy waszej osobie i drugi z końców tej świecy tej drugiej osobie, z którą już nie jesteście w stanie funkcjonować. Odpalacie jednocześnie te knoty. Oczywiście wymawiacie intencje, omawiacie, co jest przyczyną i dlaczego chcecie właśnie tego rozerwania, rozcięcia, tak? Bo świeca nożyce rozcina nam te nasze stosunki.
Rozcięcia tych naszych stosunków. Dlaczego? I zostawiamy tą świecę do pełnego wypalenia. Następnie to jest ten jeden wyjątek, gdzie ten pozostały wosk zawijamy i zakopujemy gdzieś daleko w lesie, bądź oddajemy matce ziemi, na przykład wrzucając gdzieś do jeziora, do rzeki, czyli pozbywając się całkowicie tych resztek. I dlaczego ten rytuał akurat uważam za taki bardziej radykalny i taki, gdzie yy, no, nie polecałabym go tak, yy, tak yy, lekkomyślnie, żeby wykonywać. Dlatego, że jest to już rytuał bardzo taki radykalny i to rozcięcie naszych kontaktów yy, może przynieść niekoniecznie taki efekt, jak myśmy się spodziewali. Jest takie powiedzenie, um, uważaj, o co prosisz, prawda? I w tym przypadku to rozcięcie naszych kontaktów może być troszeczkę inne, niż nam się wydawało. Czyli na przykład wróćmy do tego szefa, który nas tam mobbinguje i zatruwa nam życie w firmie. Rozcięcie naszych kontaktów w naszym, załóżmy, pragnieniu, to byłoby, żeby ten szef albo zmienił stosunek do nas, albo został ukarany za to, co robi, albo najlepiej przeszedł pracować do innej firmy. Natomiast musicie pamiętać, że rozcięcie kontaktów z wami to będzie również zwolnienie was z pracy. Bo jeżeli wy stracicie pracę, no to też siłą rzeczy z tym szefem przestaniecie mieć kontakt. Jeżeli na przykład y, macie nielubianą, y, to mało powiedziane, niecierpianą teściową i chcielibyście, żeby najlepiej wyprowadziła się na drugi koniec Polski i dała wam święty spokój i nie e, zaburzała waszego małżeństwa i zapalacie taką świecę właśnie, gdzie jeden knot poświęcicie sobie, a drugi knot teściowej, to może się okazać, że to niekoniecznie teściowa wyjedzie na drugi koniec Polski, ale wy rozwiedziecie się z mężem i siłą rzeczy wtedy przestaniecie z nią mieć kontakt. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Tutaj sprawa jest już taka bardziej radykalna. To rozcięcie kontaktów może po prostu nie przebiec tak, jak wy sobie to wyobrażacie, ale tak, jak los zaplanuje nam takie rozcięcie. Także tutaj naprawdę trzeba bardzo uważać o co się prosi, tak, żeby później nie żałować wykonania tego rytuału, ponieważ no, ciężko jest odwrócić jego działanie. Ja tutaj przypominam sobie taką historię, którą bodajże czytałam, pana, który rozwiódł się z żoną i totalnie nie mógł się z nią porozumieć i zatruwali sobie oboje życie. Ogólnie no, ta sytuacja między nimi była bardzo, bardzo napięta i też właśnie wykonał ten rytuał rozcięcia stosunków e, i kontaktów z tą żoną, co się udało, bo zazwyczaj ten rytuał właśnie przynosi zamierzony skutek. Skutek był taki, że żona wyprowadziła się do innego kraju, natomiast skutek, którego on nie brał pod uwagę, był taki, że zabrała ze sobą ich wspólne dziecko, w związku z czym jego kontakty z dzieckiem bardzo mocno zubożały, no i bardzo rzadko się z tym dzieckiem widywał. No nie przypuszczam, że nie taki był jego cel w momencie, kiedy chciał, że tak kolokwialnie powiem, pozbyć się żony, żeby przy okazji pozbyć się również dziecka. Także, tak jak mówię, tutaj ten ostatni rytuał z wielką ostrożnością i z wielkim przemyśleniem. To naprawdę rytuał tylko w sytuacjach takich, kiedy przemyślimy wszystkie za i przeciw i kiedy naprawdę już z tą osobą w żaden sposób nie jesteśmy w stanie dojść do normalności, kiedy nie działają rytuały zamrożenia czy odbicia negatywnej energii i naprawdę jesteśmy pewni i przekonani, że to jest to, co chcemy zrobić. To wtedy tylko w takim przypadku proponuję czerwoną świecę nożyce, raczej nie czarną, tylko czerwoną świecę nożyce, a najlepiej, żebyście takiego rytuału nie wykonywali sami, tylko żeby jednak wykonywała to osoba, która się tym zajmuje i która też potrafi to zrobić prawidłowo. Natomiast te wcześniejsze, które Wam pokazałam, czyli tego zamrażania negatywnej energii i tego odbijania negatywnej energii, naprawdę może zrobić każdy bez żadnych negatywnych skutków dla siebie i dla tej drugiej osoby. Zapalanie świecy w intencji i z odniesieniem się do naszych archaniołów, aniołów i opiekunów duchowych z prośbą o pomoc również jest bezpieczne i również jak najbardziej nikomu krzywdy nie zrobi. Ja y, chciałam przestrzec Was y, przed takimi rytuałami, które czasem są omówione na internecie i opisane, natomiast y, no, ja jestem im głęboko przeciwna i uważam, że jeżeli jakikolwiek rytuał zakłada skrzywdzenie drugiej osoby, To bez względu na to, czy Wam się wydaje, że ta osoba sobie na to zasłużyła, czy nie, uważam, że nie wolno tego robić, dlatego że każda źle i negatywnie wysłana energia prędzej czy później wróci do Was. Także wszelkie jakieś laleczki voodoo, jakieś inne metody, które mają na celu skrzywdzić drugą stronę, głęboko odradzam. Uważam, że są nie, w ogóle nieetyczne i nigdy nie przyniosą nam e, dobrego skutku. Tylko i wyłącznie metody na zasadzie odbicia bądź zamrożenia negatywnej energii, jeśli taka osoba do nas ją wysyła, natomiast w żaden sposób nie robimy krzywdy tej osobie wówczas, której to dotyczy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że będziecie chcieli jeszcze filmiki tego typu, z tego typu radami, z tego typu rytuałami. Tu mój piesek mi cały czas przeszkadza i nie daje mi nagrać, <laughs> ale mam nadzieję, że to sapanie i bieganie w tle Wam jakoś nie utrudni oglądania. Ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam do kolejnych filmików.